Także Komeńskiego, który wyjechał z ojczyzny na zawsze w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku i przybył do Leszna.
Na dobro opustil české země a přišel do Lešna.
Szlachta i prości ludzie otrzymali ultimatum: albo przejdą na katolicyzm, albo muszą emigrować.
Ostatní prostí obyvatelé museli přestoupit k, ke katolickému náboženství a ostatní šlechtici a urození jako pánové, pokud nepřestoupili k římskokatolické jako církvi, tak museli emigrovat.
Po powstaniu elity czeskie i morawskie były prześladowane. Tak zaczęła się druga fala emigracji, która przywiodła Komeńskiego do Leszna. Miasto wkrótce stało się największym ośrodkiem braci czeskich w Polsce. Jan Amos Komeński jest postacią do dziś łączącą Leszno z Morawami. Dzięki sesjom naukowym, wystawom, wykładom wiele się o nim mówi. W Lesznie działa Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa jego imienia. W zbiorach Leszczyńskiego Muzeum są eksponaty związane z pobytem braci czeskich w Lesznie. Muzea w Lesznie i na Morawach współpracują ze sobą.
Tutaj już z panem dyrektorem Himmlerem jesteśmy po, po rozmowie, wzajemnie sobie przekazać jeszcze te rzeczy w formie edukacyjnej, które jeszcze są w, w, i w naszym muzeum, i, i w muzeum w Przerowie. Natomiast tu chcę podkreślić, że rozpoczął te kontakty w Lesznie doktor Alojzy Konior, który zaczął organizować pierwsze sesje komeniologów. Później to z różnych względów zostało zaniechane i w zasadzie od dwa tysiące trzeciego roku dzięki, no nie ukrywam, moim też prywatnym kontaktom zaczęło się to wszystko rozwijać i myślę, że zaowocuje to dobrą współpracą w przyszłości.
Dzięki braciom czeskim Leszno rozwijało się, zyskiwało na znaczeniu. Z drugiej strony nasza historia okrutnie splotła się z obecnością braci czeskich w Lesznie podczas potopu szwedzkiego. Najprawdopodobniej w odwecie za sprzyjanie Szwedom miasto zostało spalone przez polskie wojska wierne Janowi Kazimierzowi. Profesor Dariusz Rott z Uniwersytetu Śląskiego ma nieco inną hipotezę.
Badania pani profesor Jolanty Dworzaczkowej, profesora Janusza Tazbira wykazały, że czarna legenda no, była stworzona. Tak samo mówiło się o tym, że Leszno pod koniec kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku zostało spalone przez Polaków w odwecie za opowiedzenie się mieszkańców za Szwedami. Nie do końca wiadomo, czy to rzeczywiście było podpalenie, czy też zapruszenie ognia, zabudowa drewniana, wiadomo co się dzieje. I druga legenda, którą tworzył sam Komeński, że y, wojska polskie wkraczając do Leszna y, zabiły tutaj jakieś ogromne rzesze braci czeskich i tak zwanych innowierców. Większość z nich uciekła z miasta. Udokumentowana jest tylko śmierć zaledwie kilku osób. Chodziło o coś innego znowu. Komeński starał się o pieniądze dla jednoty braci czeskich po tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym, więc musiał przedstawiać to zburzenie Leszna na zasadzie prawie wojny dwóch światów. Rzeczywistość była bardziej skromna, natomiast skomplikowana na pewno.
Komeński pozostał w Lesznie do końca, nie wierząc, że ktoś może zniszczyć tak piękne miasto. Stracił dorobek całego życia wraz z rękopisami największych dzieł. Posądzono o zdradę. Za napisanie panegiryku do Karola Gustawa znów musiał uciekać. Tym razem znalazł schronienie w Amsterdamie, gdzie zmarł w tysiąc sześćset siedemdziesiątym roku. Pochowany jest w Naarden. Z jednej strony tragiczna, z drugiej wielka postać Komeńskiego inspiruje artystów. Rzeźba przedstawiająca Komeńskiego była pracą dyplomową Igora Kitzbergera, uznanego w Europie intrygującego artysty. Igor Kitzberger wcale nie planował rzeźbić Komeńskiego. Od swojego profesora Jana Kulika usłyszał jednak:
Budeš dělat Komenského. A jsem říkal, hmm. Ale znal jsem, znal jsem profesora, že zadával i horší práce. Tak jsem si potom uvědomil, že Jan Amos Komenský mě vůbec nevadí. Že jak říká profesor, on byl Moravák, já jsem byl Moravák. Navíc jsem znal skvělého komenologa, takže mi to v podstatě nahrálo do karet a já jsem tu tému vzal za svou, začal jsem na ní pracovat a s Frantou Hyblem, on byl potom vlastně ředitelem muzea v Přerově, Jana Amose Komenského, ale předtím byl komenolog, tak ten mi předal veškeré informace, které i v podstatě jsem tenkrát o Komenském nedávali, protože strana e, neměla ráda, že Komenský byl teolog, že byl kněz, takže v podstatě toto téma bylo tabu a já jsem ho viděl jako Komenského napřed jsem viděl prostě jinýma očima, pak mi o něm vyprávěl Fran, Franta Hybl a začal jsem ho vidět úplně jinak.
będziesz robił Komeńskiego. Wiedziałem, że profesor zadawał gorsze prace. Pomyślałem, Komeński z Moraw, ja z Moraw, zacząłem pracować. Franciszek Hybl, ówczesny dyrektor muzeum w Przerowie, opowiedział mi nieznane fakty z życia Komeńskiego. Państwo nie było wówczas przychylne tej postaci, bo przecież był duchownym. To było tabu. Zacząłem widzieć Komeńskiego inaczej. Tak narodziła się fascynacja, trwająca do dziś, której wynikiem są dzieła przyprawiające o dreszcze. Igorowi Kitzbergerowi udało się stworzyć rzeźbę postaci historycznej, ukazanej współcześnie. Nie można obok niej przejść obojętnie. W podobnym duchu utrzymane są jego postaci Karola czwartego, Cyryla i Metodego z muzeum w Pradze. Dzieła Komeńskiego są do dziś aktualne. Jego dorobek nie mógł się zestarzeć, bo twórca wyprzedzał pomysłami swoją epokę.
Komenský bezesporu předešel svoji dobu nejméně o tři sta roků. Když se podíváme na současnou Evropu, sjednocování Evropy, to podobně chtěl Komenský v tom sedmnáctém století. Komenský byl, který také se snažil, aby byl vytvořen nějaký mezinárodní univerzální jazyk.
A to je Esperanto. A samozřejmě podíváme na Organizaci spojených národů.
Komeński bezspornie przewyższał swoją epokę o trzysta lat. Podziwiamy zjednoczoną Europę.
Totéž chtěl Komenský v Evropě, aby se domluvili u kulatého stolu vládcové a králi a ne válkou řešit jako spory.
Tego chciał już w siedemnastym wieku. Chciał stworzenia międzynarodowego języka. Był prekursorem Esperanto stworzonego przez Zamenhofa. Chciał powołania czegoś na wzór Organizacji Narodów Zjednoczonych i Rady Bezpieczeństwa, by władcy rozwiązywali spory nie mieczem, a w negocjacjach.
Také se snažil sjednotit jednotlivé církve, že? A aby vzájemně spolupracovali.
Religie miały współpracować ze sobą, głosił ekumenizm.
Ten ekumenismus, který dneska je, tak to už v tom sedmnáctém století chtěl samotný Komenský.
Powinniśmy mieć to na stałe w pamięci, brać przykład z Komeńskiego, a jego ideały realizować także współcześnie.
Já myslím, že to bychom stále měli mít na paměti a vzít si z Komenského příklad a snažit se Komenského ideály naplnit i v dnešní době.
Jego świat nie odkrył w całości. Właściwie od, odkryto tę jego wielką dydaktykę i dostrzeżono właśnie to, że on zalecał te zasady tak zwane nauczania, zasada poglądowości, łączenia z praktyką, wiązania słowa ze słowem, prawda, i tak dalej. Tymczasem Komeński miał, i, i to właśnie dla mnie, dla mnie Komeński był olśnieniem, można powiedzieć pewnym odkryciem, jako dla, dla naukowca. Nie, nie ze względów ludzkich, tylko z, z uwagi na moje przygotowanie przede wszystkim metodologiczne, filozoficzne i psychologiczne. Kiedy czytam dzieła Komeńskiego, to ja bardzo często sobie uświadamiam to, że Bożeż ty mój, to, to, to trzy wieki później dopiero zaczęto, zaczęto to, mówić o tym, co on już, już wówczas, wówczas widział.
Niestety Janowi Amosowi Komeńskiemu y, przyszło żyć w bardzo trudnych czasach. No i jak w tych trudnych czasach y, interpretacja i jakaś analiza jego postaci, jego działań zawsze wywołuje kontrowersje, zawsze są tacy, którzy powiedzą, że to świetnie, to znakomicie i zawsze będą tacy, którzy powiedzą, że to źle, że to zdrajca i tak dalej. Bardzo daleki jestem od nazywania go zdrajcą. Po prostu był człowiekiem bardzo głęboko uwikłanym w trudne losy Rzeczypospolitej siedemnastego stulecia.